Polish Fans T V.
Wspiera nas Piroshop kropka p l oraz marki Oktagon i Ofensywa. Kibice Widzewa Łódź z konkretnym wsparciem Ruchu Chorzów pojawili się na stadionie w Gliwicach na meczu z Piastem. W drugiej połowie prezentują oprawę, która jest zamknięciem trylogii rozpoczętej na wyjeździe w Kielcach. Druga część miała miejsce w Elblągu, a trzecia właśnie w Gliwicach. Na finałową choreografię składa się transparent o treści Wybitni trylogię tworzą latami, a my w tydzień stworzyliśmy ją sami. Druga część zdania zostaje podświetlona pirotechniką. Zobaczcie, jak to wyglądało.
Szanowni Państwo, informuję, że odpalanie środków pirotechnicznych w trakcie imprezy masowej jest zabronione. W związku z tym wzywam do zaprzestania używania tego rodzaju materiałów. Powtarzam, odpalanie materiałów pirotechnicznych jest zabronione. Dziękuję za uwagę. Przypominam, że polskie prawo zabrania używania na stadionie pirotechniki. Za jej stosowanie grożą dotkliwe kary. Wzywam do zaprzestania używania pirotechniki. Powtarzam, odpalanie pirotechniki jest zabronione.
Jak oceniacie oprawę i cały pomysł z trylogią? Zapraszamy do wyrażenia obiektywnej opinii w komentarzu. Trzymajcie się i do następnego! Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz dołącz do grona wspierających. Zapraszamy na zakupy w piroshop kropka p l z kodem PolishFans T V pięć procent rabatu.